Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie kolejnym z serii zagadek kryminalnych i będę dzisiaj mówić o bardzo głośnej w tym momencie sprawie. Zwykle w odcinkach z tej serii unikam mówienia o gorących tematach, jednak akurat w tym przypadku, mimo że ta sprawa stała się głośna bardzo niedawno temu, to nie jest to świeża historia. Są to wydarzenia sprzed prawie dwudziestu trzech lat. Jestem pewna, że większość z Was oglądała albo przynajmniej słyszała o tej nowej serii, która pojawiła się na Netflixie pod tytułem Król Tygrysów. Ona ukazała się pod koniec zeszłego miesiąca. I ogólnie ta seria wywołała ogromną falę spekulacji na temat pewnego tajemniczego zaginięcia z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i ogólnie poruszenie na całym świecie. Sama ta seria dotyczy mrocznych sekretów handlu dzikimi kotami w Stanach Zjednoczonych i jej głównym bohaterem jest mężczyzna imieniem Joseph Allen Maldonado Passage, znany jako Joe Exotic. Ten mężczyzna sam przyjął przydomek Króla Tygrysów i stąd właśnie nazwa programu. Wątkiem przewodnim jest jego rywalizacja z kobietą imieniem Carole Baskin, aktywistką prowadzącą azyl dla egzotycznych kotów. Carole od lat postulowała zamknięcie zoo prowadzonego przez Joe, The Greater Wynnewood Exotic Animal Park, znajdującego się w Oklahomie. Ta walka zakończyła się dopiero w styczniu tego roku, dwa tysiące dwudziestego, po tym jak Joe został skazany na dwadzieścia dwa lata więzienia za kilka zarzutów, z których najcięższym było zlecenie zabójstwa Carole w dwa tysiące siedemnastym roku. Pozostałe zarzuty dotyczyły głównie łamania praw dzikich zwierząt, ich kupowania, sprzedawania i traktowania. Tak jak już wspomniałam, Carole prowadzi w tym momencie schronisko dla dzikich kotów Big Cat Rescue, znajdujące się w mieście Tampa na Florydzie. Jest także rzecznikiem na rzecz dzikich zwierząt. Postuluje przeciwko ich rozmnażaniu i sprzedaży. Jej głównym celem jest powstrzymanie tego nieetycznego handlu w całym kraju. Niedługo po emisji serialu stało się jasne, że spotkał się on z innym odbiorem niż zakładali twórcy. Zamiast skupienia się na procederze handlu zwierzętami, to Carole Baskin, jej życie prywatne i małżeństwa stały się głównym tematem do dyskusji. I największym zainteresowaniem wśród widzów cieszył się wątek tajemniczego zaginięcia Jacka Donalda Lewisa, męża Carole. Jack Lewis, znany znajomym jako Don, urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w mieście Dade City na Florydzie. Jego dzieciństwo było dalekie od idealnego. Razem z dwójką rodzeństwa był wychowywany przez samotną matkę. Kobieta robiła wszystko, żeby zapewnić dzieciom najlepszy start w życiu. Pracowała jako krawcowa i jednocześnie sprzedawała pieczywo. Od nastoletnich lat Don chwytał się różnych dorywczych prac, aby pomagać w utrzymaniu rodziny. Był między innymi mechanikiem na farmie.
Ukończył liceum Pasco High School w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, ale nie zdecydował się iść na studia. Zamiast tego rozwijał karierę. Powszechnie uważa się, że Don był kobieciarzem. Swoją pierwszą żonę poznał podczas pracy w firmie budowlanej. On miał wtedy siedemnaście lat, a jego wybranka, Gladys Cross, zaledwie czternaście. Pobrali się w drugą rocznicę swojej pierwszej randki i rok później na świat przyszła ich pierwsza córka. W sumie para miała czwórkę dzieci, trzy biologiczne córki i jednego adoptowanego syna. W ciągu kolejnych kilku lat Donowi dzięki strategicznemu oszczędzaniu udało się kupić pięć ciężarówek i założył własną działalność transportową. To był początek drogi do sukcesu. Pracował dla dwóch znanych w okolicy firm, Texaco i Red Wing Carriers. Udało mu się stworzyć kilka źródeł dochodu. Naprawiał i sprzedawał z zyskiem używane zmywarki oraz samochody i kolejnym logicznym krokiem była inwestycja w nieruchomości. Wkrótce osiągnął status milionera. Fortuny dorobił się samodzielnie dzięki wielu udanym inwestycjom. Niestety, podczas gdy jego kariera była w najlepszym możliwym punkcie, zupełnie odwrotnie było w małżeństwie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Don miał czterdzieści dwa lata i razem z Gladys byli małżeństwem od dwudziestu trzech. Ich kłótnie stawały się coraz częstsze i po jednej z nich mężczyzna postanowił wyprowadzić się z domu. W styczniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego drogi jego i Carol po raz pierwszy się skrzyżowały. Para spotkała się na ulicy Nebraska Avenue w Tampie. Mężczyzna zobaczył dwudziestolatkę idącą poboczem, zatrzymał się i zaoferował podwiezienie. Jak można się spodziewać, ona odmówiła w obawie przed jazdą samochodem z nieznajomym. Don nie dał jednak za wygraną, wrócił kilka minut później z rewolwerem i powiedział dziewczynie, że może przez całą drogę trzymać mu go przy skroni, jeśli mu nie ufa. Wydaje mi się, że większość uznałaby to za coś niedorzecznego i szalonego, ale jednak był to początek ich wielkiego romansu. Spędzili razem całą noc i od tego czasu byli nierozłączni. Przez kolejny rok Don nadal był żonaty, ale nie stanowiło to dla nich problemu. Jego rozwód z Gladys został sfinalizowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym i już rok później, w dziewięćdziesiątym pierwszym, po dwóch latach znajomości, Don i Carol pobrali się. Dla niej, mimo że miała zaledwie dwadzieścia dwa lata, to również nie było pierwsze małżeństwo. Po raz pierwszy wyszła za mąż, gdy miała siedemnaście lat. Poślubiła mężczyznę imieniem Michael Murdoch. Para doczekała się jednego dziecka, córki, której dali na imię Janie. Zdaniem Carol ich związek był daleki od idealnego. Michael znęcał się nad nią fizycznie i psychicznie, jednak nie odeszła, ponieważ obawiała się konieczności wychowywania samodzielnie dziecka. Tak jak już wspomniałam, w styczniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego Carol poznała Dona i akurat tej nocy, gdy pierwszy raz się spotkali, ona uciekła od męża po tym, gdy po raz kolejny ją zaatakował. Dopiero gdy poznała Dona, zebrała się na odwagę, żeby w końcu odejść od Michaela.
Don był uważany za bardzo specyficznego człowieka. Dorobił się ogromnej fortuny, jednak nadal zostało mu wiele zachowań z lat, kiedy nie miał nic. Wszystkie swoje ubrania kupował na wyprzedażach garażowych i rzadko decydował się na ekstrawaganckie wydatki, ale jednak zawsze miał przy sobie tyle gotówki, że mógłby od ręki kupić samolot. Z biegiem lat okazało się, jaka jest największa pasja Carol, czyli dzikie koty. Para kupiła swoje pierwsze zwierzę, rysia amerykańskiego, i niedługo później uratowali pięćdziesiąt sześć kociąt z farmy futer. I to właśnie wtedy pojawił się pomysł założenia schroniska. Don miał na to środki, a Carol zapał i pasję. W ciągu kolejnych lat mężczyzna wybudował czterdziestoakrowy azyl dla zwierząt. Nazwali go Wildlife on Easy Street. Teraz nazywa się Big Cat Rescue. Udało im się uratować ponad sto egzotycznych kotów. Z biegiem lat jednak inicjatywa stała się powodem kłótni małżeńskich. Dla Dona schronisko było kolejną szansą na biznes i zarobienie pieniędzy, a Carol miała zupełnie inną wizję. Chciała, żeby pozostała to działalność charytatywna, a on chciał rozmnażać i handlować zwierzętami. Wkrótce pojawiły się także pogłoski o planach Dona co do przeniesienia schroniska na Kostarykę. Wiadomo, że bardzo często wyjeżdżał tam zarówno w celach biznesowych, jak i turystycznych i kupił tam ogromny dwustuakrowy teren. Na Kostaryce znajdował się również gabinet zaprzyjaźnionego lekarza, którego Don często sterylizował i kastrował koty mające trafić do schroniska. Z informacji podanych w serialu wynika, że Carol była przeciwna zarówno przeprowadzce, jak i przenoszeniu azylu. Była również pewna, że mąż wyjeżdża za granicę, żeby spotykać się z innymi kobietami i miała na to sporo dowodów. Mimo wszystko na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego Don zaczął dzielić się swoimi planami co do przeprowadzki ze znajomymi i z rodziną i zaczął załatwiać formalności. Między innymi przeniósł prawo własności do nieruchomości, które mieli na Florydzie, na firmę, którą założył na Kostaryce. Te plany jednak nigdy nie doszły do skutku, ponieważ osiemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Don nagle zniknął. Zdaniem Carol mąż niedługo wcześniej powiedział, że ma zamiar popłynąć na Kostarykę, żeby przetransportować kilka samochodów. Tego samego dnia był umówiony ze swoim prawnikiem, miał dostarczyć mu dokumenty, ale nie pojawił się na umówionej wizycie. Dokumenty zostały dostarczone bardzo wcześnie rano, około szóstej, jeszcze przed otwarciem kancelarii i nie wiadomo, czy Don zrobił to osobiście, czy ktoś inny dostarczył je w jego imieniu. Następnego dnia Carol zgłosiła zaginięcie męża na policję. Już na początku śledztwa udało się znaleźć samochód Dona niedaleko prywatnego portu lotniczego Pilot County Airport w mieście Spring Hill, sześćdziesiąt pięć kilometrów od ich domu. W aucie znajdowały się kluczyki, ale nie było żadnych innych dowodów wskazujących na to, że mogło stać się coś złego lub gdzie w tej chwili przebywa Don.
Podczas śledztwa policja wzięła także pod uwagę możliwość udziału osób trzecich. Don zniknął nagle i zupełnie bez śladu. Nie udało się jednak znaleźć dowodów, które pozwoliłyby na postawienie zarzutów w tej sprawie. Nie brakowało jednak poszlak. Większość osób, które znały parę, twierdzą, że to Carol mogła mieć z tym coś wspólnego. Podobne podejrzenia mają członkowie rodziny Dona i jego współpracownicy. Wiadomo, że ich małżeństwo było dalekie od idealnego i kłótnie na temat wspólnego biznesu były coraz częstsze. Don również kilkukrotnie wspominał o rozwodzie, chociaż Carol stwierdziła, że nigdy nie brała tych gróźb na poważnie i sądziła, że mąż rzeczywiście się na to zdecyduje. Co ciekawe, wyszło również na jaw, że w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, czyli dwa miesiące przed zniknięciem, mężczyzna wystąpił o zakaz zbliżania wobec Carol. Policji powiedział, że żona groziła, że go zastrzeli. Jego wniosek ostatecznie został odrzucony i wygląda jednak na to, że mężczyzna aż tak bardzo nie obawiał się o swoje życie, ponieważ dalej dobrowolnie mieszkał z nią pod jednym dachem. Policji udało się również dotrzeć do dokumentów podpisanych przez Carol niedługo przed zniknięciem męża, z których wynikało, że jeśli coś mu się stanie, to ona będzie miała prawa do jego majątku, pięciu milionów dolarów w aktywach, a córka Dona z pierwszego małżeństwa będzie miała prawo do zaledwie dziesięciu procent. W tych dokumentach jako jeden z przypadków, w których Carol przekazane zostaną te prawa, było właśnie zaginięcie. Pojawiły się spekulacje, że pismo mogło zostać sfałszowane w celu oczernienia Carol, ale do tej pory nie udało się potwierdzić, czy było prawdziwe, czy podrobione. To, co jednak jest pewne, to to, że prawnik Dona został przez niego poproszony o zachowanie dowodów złożenia wniosku o zakaz zbliżania na wszelki wypadek. Od momentu pojawienia się na Netflixie dokumentu Król Tygrysów najpopularniejszą teorią stała się ta mówiąca o tym, że Carol zabiła swojego męża, a następnie pozbyła się dowodów poprzez nakarmienie nim tygrysów. To nie jest jednak pierwszy raz, kiedy taka teoria została przedstawiona. Po raz pierwszy wspomniała o tym córka Dona w swoim wywiadzie dla magazynu People w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, rok po zniknięciu ojca. Jej zdaniem największym błędem policji na początkowych etapach śledztwa było niesprawdzenie D N A w maszynie do mielenia mięsa, w której przygotowywane były posiłki dla kotów. Następnie ta sprawa ucichła na wiele lat, nie było żadnych nowych dowodów ani poszlak, wszyscy świadkowie i podejrzani zostali przesłuchani i wydawało się, że świat zapomniał o Donie Lewisie. Tak było do marca dwa tysiące dwudziestego roku. Najbardziej kontrowersyjnym elementem programu był wywiad, w którym Carol żartobliwie wspomniała, że przecież tygrys nigdy nie zjadłby człowieka, chyba że ten całkowicie byłby wysmarowany olejem sardynkowym. To oczywiście stało się pożywką dla zwolenników teorii o jej udziale w zniknięciu męża.
Kobieta wielokrotnie w wywiadach podkreślała, że jest niewinna. Wyparła się również oskarżeń o to, że groziła swojemu mężowi. Wspomniała, jak frustrująca jest sytuacja, w której cały świat wierzy, że skrzywdziło się swojego partnera i nie ma żadnej możliwości udowodnienia swojej niewinności. Don oficjalnie został uznany za zmarłego pięć lat po zaginięciu, w dwa tysiące drugim roku. Carol wciąż postuluje swoją niewinność i podkreśla, że nie wyklucza możliwości, że mąż wyjechał na Kostarykę, do miejsca, które kochał najbardziej na świecie i tam rozpoczął nowe życie. Wspomniała również, że w lata poprzedzające jego zniknięcie stan zdrowia Dona stopniowo się pogarszał. Miał problemy z pamięcią krótkotrwałą, bywał zdezorientowany i nie wiedział, gdzie jest. Podejrzewała, że może mieć wczesne stadium choroby Alzheimera. Powiedziała także, że kilkukrotnie przyłapała go na wyjmowaniu śmieci z okolicznych śmietników, a także zbieraniu części samochodowych i złomu. Zdaniem bliskich mężczyzny to są kłamstwa i Carol mówi to tylko dlatego, żeby wytłumaczyć to nagłe zniknięcie, a tak naprawdę nie ma wątpliwości, że to ona maczała w tym palce. Carol poznała swojego trzeciego i obecnego męża, Howarda Baskina, pierwszego listopada dwa tysiące drugiego roku. Wzięli ślub dokładnie dwa lata później, pierwszego listopada dwa tysiące czwartego. Podczas wywiadu, który pokazano w Królu Tygrysów, Howard powiedział, że jego najważniejszym celem w życiu jest teraz uszczęśliwienie Carol. Przyznał także, że zna wiele osób, które kochają egzotyczne zwierzęta i zawodowo zajmują się ich opieką i w porównaniu z nimi Carol jest bardzo normalna. Nie ma wątpliwości, że para bardzo do siebie pasuje. W internecie można znaleźć zdjęcia z ich ślubu. Howard zgodził się przebrać za tygrysa i być prowadzonym na smyczy przez żonę. W tym roku od zaginięcia Dona Lewisa miną dwadzieścia trzy lata i sprawa nadal pozostaje nierozwiązana. Dzięki nowemu rozgłosowi po emisji programu Świat patrzy na ręce Carole Baskin. Codziennie ukazują się nowe artykuły, wpisy i ze względu na specyfikę dzisiejszych czasów także memy. Dotarłam także do informacji, że ze względu na wzmożone zainteresowanie sprawą, policja na Florydzie zaczyna podejmować kroki w celu wznowienia śledztwa, choć czy rzeczywiście do tego dojdzie i jakie będą jego wyniki, pewnie nie dowiemy się jeszcze przez wiele miesięcy. I to jest już koniec tej sprawy. Mam nadzieję, że ten temat był dla Was równie interesujący jak dla mnie. Koniecznie dajcie mi znać, czy oglądaliście serial Król Tygrysów i co o nim sądzicie i czy macie jakieś własne teorie na temat tego, co mogło stać się z Donem Lewisem. Czy wierzycie w winę Carol, czy może uważacie, że oskarżenia jej są wynikiem tylko tego, że nie ma dowodów na to, że było inaczej? Dajcie mi znać, jak również jeśli macie propozycje, o jakich innych sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii, także napiszcie to w komentarzach. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!